Cześć i czołem. Siadaj, dobry człowieku. Mamy szybę chroniącą nas przed paskudną rzeczywistością grudnia w Krakowie. Mamy grzałkę, mamy kawę i mamy trzy rzeczy. Otwieram ja Nature, świeżutkie, a tam naukowcy się tłuką, się biją na argumenty, czy czterdzieści dwa tysiące lat temu był globalny kryzys środowiskowo-klimatyczny. Jedni uważają, że tak, inni, że nie i się, się piorą, jak to naukowcy. Potem pomówimy o nowej formie diamentu, która niby jest kryształem, ale w zasadzie nie jest kryształem i właściwie nie wiadomo, jak ją nazwać. A na końcu powiemy o fizycznym podłożu pstrykania palcami. To też się bada. Siadamy i czytamy. Zaczniemy od wydarzenia Adamsa. Autorzy tego artykułu, opublikowanego już jakiś czas temu, bo to jest, słuchajcie, luty, luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego, yy, opublikowali taką swoją wizję zdarzeń. Mianowicie, wizja ich jest następująca. czterdzieści dwa tysiące lat temu nastąpiło takie lekkie przebiegunowanie Ziemi. Co tam się dokładnie miało wydarzyć, to za chwilę opowiem. W związku z czym na Ziemi wydarzyło się dużo różnych dziwnych zjawisk środowiskowych. Tu coś wyginęło, Neandertalczycy wyginęli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czemu ja o tym mówię obecnie? Bo otwieram sobie ja ostatni Nature, a tam się leją, się piorą na argumenty, przepraszam, Science. Yy, a ten napisał, a ten nie napisał, a mój szanowny przeciwnik. Wiecie, a wiecie, jak naukowcy sobie dogryzają? No mój szanowny przeciwnik wykazuje się zaskakującą e, lekkomyślnością, jak no rzekomo wybitnego znawcę tego tematu. No i tak sobie dogryzają, wbijają sobie szpileczki. Ogólnie chodzi o rzecz stwierdzoną w tym artykule. I to się przyjemnie czyta, bo tak, oni to napisali, a potem spływają listy. I wszyscy próbują sobie nawzajem wykazać, że są od siebie nawzajem mądrzejsi. A taki człowiek jak ja czyta to i dowiaduje się więcej. Ale głównie powiem o tym, o tym artykule, bo w sumie ciekawy pomysł. Idea jest następująca. Ogólnie rzecz biorąc, rzeczywiście od czasu do czasu naszej planecie zdarzają się przebiegunowania. Co to jest przebiegunowanie? Mamy Ziemię. Wewnątrz Ziemi mamy jądro płynne, tam wewnątrz jeszcze mamy stałe, ale mamy jądro płynne i tam sobie ten, to roztopione żelazo się kręci, generując pole magnetyczne. I obecnie jesteśmy przyzwyczajeni do takiej, takiej, tego czegoś, że mamy pole magnetyczne, biegun jeden na górze, biegun jeden na dole, ale już wiemy, że to jest lekko przesunięte. Być może to śledzicie, że to, to nie jest takie idealnie geometryczne, bo to jest płyn, bo to, bo to, to jest dynamo, to jest płynne dynamo. Więc to sobie tak migruje, to tak sobie wędruje i od czasu do czasu te bieguny się zamieniają miejscami. I znowu to tak sobie przez setki tysięcy lat, czasami przez miliony lat jest w miarę stabilne, tylko trochę sobie pływa i potem i przeskakuje na drugą stronę. Słońce ma to samo zresztą, też ma coś takiego w swoim dynamie. To jest ten słynny jedenastoletni cykl aktywności słonecznej. On jest wywołany przez przebiegunowanie na Słońcu. Tylko Słońce to robi regularnie co jedenaście lat, a Ziemia co jakiś czas. I są znane takie główne przebiegunowania, kiedy rzeczywiście biegun północny zamienia się z południowym, yy, magnetyczny, ale są też takie, to się nazywa excursions, wycieczki geomagnetyczne, kiedy to się dosyć mocno wychyla, ale jeszcze wraca. Czyli nie następuje całkowite przebiegunowanie, tylko ten, to, to pole magnetyczne się tak wychyla i wraca. I to też ogólnie rzecz biorąc wprowadza pewną niestabilność. No bo nasze pole magnetyczne chroni nas przed promieniowaniem słonecznym, przed promieniami kosmicznymi, więc kiedy to pole magnetyczne słabnie albo kiedy się zmienia, no to to jest taki, powiedzmy sobie, niebezpieczny czas. No i, ale nie wiadomo do końca tak naprawdę, czy może to rzeczywiście spowodować katastrofę środowiskową. I oni tutaj proponują, że tego typu zdarzenie, które miało y, y, miejsce czterdzieści dwa tysiące lat temu, tak zwane Laschamp Excursion, czyli wyprawa Laschampa, wyprawa, wycieczka, wycieczka pola magnetycznego, spowodowała rzeczywiście dużo zamieszania. Zmieniła nieco klimat ziemski. Oni robią takie symulacje tutaj pokazujące przy tym nowym polu magnetycznym układ wiatrów, w jaki sposób wody oceaniczne płynęły. Czyli oni proponują, że, że faktycznie wpłynęło to na środowisko. Teraz czemu nazwali to zdarzeniem Adamsa? czterdzieści dwa, czterdzieści dwa tysiące lat temu w książce The Hitchhiker's Guide to Galaxy jest tam takie słynne pytanie o wszystko, wszechświat, odpowiedź na, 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 na wszystkie pytania wszechświata i superkomputer odpowiada czterdzieści dwa. I to jest taki, taki inside joke nerdów i fanów literatury science fiction. Więc oni stwierdzili, że będą tacy troszeczkę sexy i nazwali to wydarzeniem Adamsa na cześć Douglasa Adamsa. Okej, nieistotne. I wszystko byłoby okej. Normalny artykuł z jakąś tam hipotezą, troszeczkę szaloną, yy, prowokującą, opublikowany w Science i właściwie nie ma tutaj nic takiego szczególnie niepokojącego, nic budzącego większe tutaj, yy, że tak powiem, problemy, z wyjątkiem tego wykresu, gdzie oni próbowali na oś czasową w momencie, to jest ten szary pasek Adams Event, to jest wydarzenie Adamsa, yy, tutaj jest to, ten okres tego, próbowali znaleźć rzeczy, które się wtedy wydarzyły. I tutaj, przynajmniej to jest obecnie krytykowane, tutaj się pojawia problem, bo oni rzekomo powybierali sobie dane. I szczerze mówiąc, bardzo łatwo mi jest w to uwierzyć. Nie chcę wchodzić w sam środek tej debaty, ale spójrzcie na to w ten sposób. Przypuśćmy, że jesteście uparci, żeby przekonać świat, że czterdzieści dwa tysiące lat temu nastąpił wielki kryzys środowiskowy. Ba! Macie już dla niego sexy nazwę, wydarzenie Adamsa. Wszystko idzie pięknie, no ale fajnie by było wykazać, że są po tym jakieś ślady. No więc oni na przykład nanieśli na tym swoim wykresie Extinction of Neanderthals, czyli wyginięcie Neandertalczyków. Intensification of cave art, czyli intensyfikacja sztuki jaskiniowej.
A M H Arrival in Europe, czyli Anatomically Modern Humans, czyli anatomicznie współcześni ludzie docierają do Europy. I te trzy rzeczy, które na to nanieśli, wzbudziły taką kontrowersję. Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy absolutnie ludzie zajmujący się antropologią, paleontologią rzucili się na nich jak lwy, mówiąc, że bzdury, że to nie jest takie proste. I chyba no, z mojego skromnego doświadczenia i z przeczytania tej debaty wynika, że no, no słuchajcie, no, zresztą tak na, na, na zdrowy rozum też troszeczkę już wiecie o wymieraniach. To nie jest tak, że mam, no zobaczcie, jaka tu jest skala, czterdzieści tysięcy, jaki cieniutki pasek, że dokładnie wtedy wyginęli Neandertalczycy. Po czym to właściwie poznać? I, i teraz mm, osoby krytykujące ten artykuł wrzucają do sieci takie inne diagramy pokazujące znaleziska Neandertalczyków. No wiecie, jak to wygląda. Znaleziony jakiś w takim wieku, w takim wieku, w takim, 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 takim. No i przy tym nie do końca wiadomo kiedy. Każde z tych znalezisk jest jakoś tam wykalibrowane, ale to te wiecie, kości nie mają też metki z ceną. Ja umarłem czterdzieści tysięcy pięćset dwadzieścia sześć przed naszą erą, prawda? No więc ogólnie wszyscy teraz jadą po nich jak po łysej kobyle, że z wszystkich możliwych danych, które mieli do dyspozycji, znaleźli sobie te, na których było napisane czterdzieści dwa tysiące, żeby znaleźć jak najwięcej rzeczy, które rzeczywiście wydarzyły się czterdzieści dwa tysiące lat temu. Tyle. I to jest koniec tej historii. Także ogólnie rzecz biorąc, opowiadam o tym raz, że wiadomo, że ciekawe, że fajne, że przebiegu-, przebiegunowanie i można pomachać paluszkami, ale też fajnie jest zobaczyć, jak się ta nauka wykuwa, jak się czasami trzeba... No i oni oczywiście odpowiadają. Czyli jest zarzut, odpowiedź. Taki jest zwyczaj. Czyli jest list do Science opublikowany i za nim natychmiast jest odpowiedź na zarzuty moich szanownych oponentów. I oni potem bronią się, że nie, że to... I teraz co my, biedni ludzie, mamy o tym myśleć? My, którzy to śledzimy. Było tak, nie było tak. Wiecie, tu jest, to nie jest tak, że to jakiś tam Jasiu napisał. To jest długa, szanowana lista naukowców, a potem długa inna szanowana lista naukowców, którzy mówią, że ci to są nieodpowiedzialni, upraszczają. Jesteśmy zażenowani, że piszą takie rzeczy. No wiecie, to są naukowcy. Więc ogólnie rzecz biorąc, nie zapominajcie, że to, co jest napisane w tych wszystkich czasopismach, to nie jest wykute w skale, tylko to się tak właśnie dzieje. Oni tam sobie potem wbijają szpilki i gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim jest prawda o wydarzeniu Adamsa, które miało miejsce, ale niekoniecznie. A następnie o parakrystalicznym diamencie. Autorzy, słuchajcie, Chińczycy i Japończycy. Chińczycy i Japończycy. Nie wiem czemu, ale najlepsze laboratoria wysokich ciśnień, ultra wysokich ciśnień są w Japonii i w Chinach. Nie wiem, czemu tak się wydarzyło. Zagadka kosmosu. No więc co oni zrobili? Oni postanowili wytworzyć nowy stan materii, można by tak powiedzieć, z nieco lekkim nadmuchaniem tego, co zrobili. Nową formę krystaliczną diamentu, mówiąc nieco łagodniej. Uwaga!
Zasadniczo, kiedy się czyta o tym, jakiego typu istnieją materiały, to się wymienia dwa zasadnicze typy ciał stałych. Amorficzne i krystaliczne. Amorficzne nazywane czasami skrótowo szkła. Szkła. Kojarzą nam się z tego typu szkłem, ale są też szkła metaliczne, które nie są w takim sensie szkłem, że są czymś, z czego robimy szyby, więc ogólnie materiały amorficzne, ale potocznie się czasami mówi szkła. O co chodzi? Gdyby się przyjrzeć w skali atomowej, to idealny materiał krystaliczny to są atomy, czy tam jakieś jednostki, podjednostki rozrzucone, rozłożone regularnie w przestrzeni. Czyli wyobrażamy sobie kartkę w kratkę i w każdym węźle jest jeden atom, czy tam jakaś podjednostka, cząsteczka chemiczna i to się ciągnie potencjalnie w nieskończoność. Teraz zobaczcie, no co jest krystaliczne. Tu mamy na przykład taki piękny stół, my go przesuwaliśmy kawałek przed nagraniem, więc wiemy, że on jest naprawdę kamienny. To jest kawał stołu i jakby tu się przyjrzeć z bliska, to byśmy zobaczyli, że są tam takie małe ziarenka mineralne i każde z tych poszczególnych ziarenek to jest chyba jakiś granit. Tu widzimy jakieś, widzimy tu jakieś kryształki kwarcu, jakieś kryształki chyba biotytu, jakieś tu są, nie wiem, skalenie. No w każdym razie każdy z tych pojedynczych kryształków teoretycznie w takim, na takim zupełnie poziomie uproszczenia fizycznego to są rzeczywiście atomy ułożone w pewien regularny sposób, słuchajcie, miliardy, miliardy razy. Wiele, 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 wiele razy. I tak pyk, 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 jakby przyłożyć linijeczkę, to tak dalej i dalej, i dalej, i dalej. W szkle tak nie jest. Poszczególne atomy, czy też te podjednostki, one są, one są tu i tam. Wyobraźcie sobie, że bierzemy kryształki cukru, rozsypujemy na stole, one się jakoś układają, takie delikatnie wytrząsamy, żeby z grubsza odległości pomiędzy poszczególnymi były podobne i tak mniej więcej są ułożone atomy w szkle. I to jest przedstawiane zwykle jako takie dwa zasadnicze sposoby, w jakie może istnieć ciało stałe. Tymczasem od dłuższego czasu wiadomo już, że no, to są uproszczenia, to są wyidealizowania. I oni piszą o diamencie parakrystalicznym. Piszą, twierdzą, nie sprawdziłem ich, postanowiłem im uwierzyć, że są pierwszymi osobami na świecie, które rzeczywiście wyprodukowały tego typu materiał. O co chodzi? Pokażę wam może ilustrację. Chodzi o materiał, który, zobaczcie. Zobaczcie sobie na ten, na ten rysunek, tak ku przemyśleniu, ku, że tak powiem, ku refleksji. Zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy takie maleńkie domeny krystaliczne, czyli mamy takie miejsca, gdzie te poszczególne atomy, w tym wypadku węgla, ułożone są rzeczywiście porządnie, symetrycznie, regularnie i tak dalej. Ale tego typu miejsca nie trwają długo.
Czyli przypuśćmy, że przeskakuję sobie, wie-, wiecie, jak diament wygląda. Diament powiększymy, no to on się składa z atomów węgla ułożonych w pewien charakterystyczny sposób. Czyli wskakuję i próbuję tak przeskakiwać regularnie, nagle mi się kończy. One są potem pod innym kątem, pod innym kątem. Czyli powiedzmy sobie, te poszczególne domeny to są jak takie pojedyncze ziarenka, tylko że one są jakby w skali atomowej. I tu się pojawia filozoficzne pytanie. Jak duża musiałaby być taka pojedyncza domena, żebym mógł już o niej mówić jako o jednym krysztale, o jednej określonej sieci krystalicznej uporządkowanej w jeden sposób i potem innej. Czyli czy to mi się musi powtórzyć miliard razy, żeby to już był kryształ? Tysiąc, dwadzieścia, a co jeżeli to jest pięć, trzy, rozumiecie, o co chodzi? I tutaj się pojawiają materiały parakrystaliczne, które niby są kryształami, czyli w tej najmniejszej skali, czyli ja jestem jednym atomem węgla i rozglądam się po moim najbliższym środowisku. Jeden dalej, dwa dalej, o, jestem wewnątrz kryształu. To jest ten porządek bardzo bliski, bliski, bliski porządek. On, on jest krystaliczny. Ale tak się może złożyć, że akurat jestem jednym z tych atomków na brzegu i z tej strony wszyscy są dokładnie tacy sami, a tu jest w zupełnie inną stronę ułożone. Czyli jest dosyć dużo atomów, które mają nieuporządkowane otoczenie. I to jest, słuchajcie, to jest suwak. Natura nie znosi twardych klasyfikacji. Natura nie, nie myśli, nie zachowuje się, nie ewoluuje według twardych klasyfikacji. To nie jest tak, że siedzi sobie na jakiś tam, wiecie, ponboczek i ma, i ma dwie opcje do wyboru. I za każdym razem, jak jest stworzony nowy materiał, to jest po prostu swajpuje sobie w lewo albo w prawo. Właśnie jest ciągłość. I oni wytworzyli jako pierwsi, przynajmniej tak twierdzą, diament w takiej postaci, w której on rzeczywiście jakby nie jest ani taki, ani taki. To jest kwestia fizyki i tych pomiarów, więc nie będziemy w to wchodzić. Są takie testy, czy coś jest amorficzne, czy coś jest krystaliczne i to jest dokładnie pośrodku tych wszystkich testów. Na sam koniec, żeby tak z takiej ciekawostki, jak to powstało, <laughs> oni wzięli takie, y, takie cząsteczki węgla C sześćdziesiąt. To są takie kuleczki z atomów węgla i to jest taki bardzo delikatny proszek wyglądający jak sadza i to ścisnęli, słuchajcie, w trzydziestu gigapaskalach. To jest gigantyczne ciśnienie, to jest jakbyśmy wędrowali w głąb ziemi i daleko zajechali. I tysiąc sześćset stopni Kelwina, czyli tysiąc, tam, no, dwieście parędziesiąt stopni Celsjusza, czyli w bardzo wysokiej temperaturze, w bardzo wysokim ciśnieniu zostało to ściśnięte i te małe kuleczki węgla były takimi ziarenkami tej krystalizacji. No taka, taka ciekawa rzecz. Jakby każdy z tych ziarenek, jakby każdy z tych C sześćdziesiąt, z tych buckyballs, z tych kuleczek takich, yy, może kojarzycie fullereny, to są te wszystkie klimaty. Mm, każdy był takim mini kryształkiem ostatecznie po ściśnięciu. No więc ciekawy, nowy materiał i taka jakby nowa fizyka i na nowo nam pokazująca, że kurczę, że to nie jest takie proste, że, że jak, jak, jak już nam się wydaje, że już sobie podzieliliśmy, podzieliliśmy świat na fajne, takie jednoznaczne kategorie, to zaraz nam wylezie coś, co nam pokaże, że to jest tak naprawdę ciągłość. No tak to, taki świat mamy, no.
A na koniec o pstrykaniu palcami. Już mnie bolą palce, słuchajcie, bo ja cały wczorajszy dzień i dzisiejszy dzień, przeszkadza wam to? Cały dzisiejszy i wczorajszy dzień pstrykam, obserwując pilnie swoje własne palce, co się dzieje. To jest o fizyce pstrykania. Naukowcy, jak to naukowcy, zaczynają od całego tła. Tło historyczne jest takie, że ludzie pstrykali od prawieków. Oto najstarsze zachowane przedstawienie pstrykania. Oto Bożek Pan na wazie namalowanej trzysta dwadzieścia przed naszą erą ma palce ułożone tak, jakby chciał pstryknąć. Więc prawdopodobnie muzycy greccy pstrykali. W Liberii ludzie witają się pstryknięciem rzekomo. No krótko mówiąc, mamy całą tę historię, że pstrykanie jest szalenie ważne. Potem mamy kolejną sekcję, że zwierzęta pstrykają, co prawda nie palcami, ale. I teraz zaczynamy powoli definiować problem. Czym jest pstrykanie dla fizyka, czy też dla biomechanika? Uwaga, co to jest pstryknięcie? Nie wiem, czy kiedyś zastanawialiście się nad mechaniką pstryknięcia. Co się dzieje? Pstryknięcie to jest takie zjawisko fizyczne, biologiczne, gdzie zobaczcie, co się dzieje z moim środkowym palcem. On jest napinany, napinany, napinany. Ja w tym momencie to już mnie zaczyna tu trochę boleć. Tu widzicie, jakie białe się to wszystko robi. Tu czuję takie napięcie na jakimś tam więzadle i w pewnym momencie energia zostaje nagle uwolniona i występuje błyskawiczne uwolnienie energii i potem pycnięcie. I to, co słychać, to pstryknięcie, to jest palec uderzający o poduszkę u nasady kciuka. To jest to, jest to pycnięcie. I teraz nie, nie wiem, czy próbowaliście kiedyś pstryknąć w ten sposób, czyli bez tego, bez tego napinania, czyli po prostu pacnąć. No, bez szans. To jest jak, to są jak te chińskie zagadki, jak brzmi klaśnięcie jedną ręką. No, jak brzmi pstryknięcie bez kciuka? No, słabo. No więc oni ogólnie na tym tle mówią, że w układach biologicznych u zwierząt występuje wiele tego typu systemów, układów, które oni nazywają lamsa. Nie mylić z nazwiskiem pewnego znanego polskiego popularyzatora nauki, Lamsa. Lamsa System to jest Latch Mediated Spring Actuated System, czyli system z, ze sprężyną i z zapadką. Oni to modelują jako układ fizyczny, który po uproszczeniu takim maksymalnym, słuchajcie, dlatego kochamy fizykę, fizycy tak to, tak to widzą, <laughs> po maksymalnym uproszczeniu, tu jest diagram ręki z punktu widzenia fizyka, a tu jest, jak to wygląda, patrzcie. Mamy ciężarek na sprężynie. Mamy jakiś silniczek, który naciąga sprężynę, potem jest zapadka i zapadka uniemożliwia wyprostowanie się tej sprężyny, czyli gromadzimy energię potencjalną w tej sprężynie, napinamy, napinamy, napinamy sprężynę. Jest y, zapadka, która trzyma tę sprężynę i w pewnym momencie zapadka jest usuwana i ta energia zostaje uwolniona. Ale ważna rzecz, ta zapadka, zobaczcie, to co oni tu narysowali, to nie jest przypadek, to są niegłupi ludzie. Brzeg tej zapadki jest taki półokrągły. Teraz spróbujemy myśleć jak fizycy. Co to oznacza?
Jest maksymalnie wsunięta ta zapadka i ta sprężyna nie jest w stanie się, się uwolnić, a więc mamy tak, ale jak zaczynam cofać, czyli w tę stronę działa siła sprężyny, chcę wypchnąć moją, mój ciężarek, brzeg tej zapadki jest półokrągły i kiedy cofam zapadkę, to to powoli zaczyna się wysmykiwać i dopiero potem nagle uwalnia całą siłę. Jest ten etap, to, to jest półokrągłe, czyli następuje błyskawiczne, wyidealizowane uwolnienie całej energii w jednym krótkim momencie, tylko zobaczcie, jest ten moment, kiedy palec ślizga się po kciuku. I teraz to jest wszystko, co musimy wiedzieć o pstrykaniu podobno, bo tak, jak działa pstrykanie teraz już anatomicznie? Oni dzielą pstrykanie na trzy etapy. Napinanie, krót, króciutki okres zsuwania się po kciuku, kiedy ten biedny palec, który już ma lecieć i walnąć, on ma, on gubi troszeczkę energii, czyli napiąłem, mam mnóstwo energii w tym momencie w tym palcu. On teraz zaczyna się zsuwać i gubi, i zaczyna troszeczkę tej energii gubić, więc muszę szybko odsunąć kciuk i potem mamy uwalnianie i trzaśnięcie. I oni robili eksperymenty w różnego rodzaju rękawiczkach, z lubrykacją, czyli rękawiczki gumowe, na przykład pokryte jakimś lubrykantem, w naparstkach, żeby zobaczyć, od czego to zależy, wiecie, no fizycy, <laughs> więc oni robili mnóstwo eksperymentów, filmy kręcone y, ultra szybko. Ogólnie rzecz biorąc, ich wniosek jest taki, jest kilka wniosków. Po pierwsze, pstryknięcie jest najszybszym znanym nauce ruchem ludzkim. Konkretnie rzecz biorąc, oni mówią, że w czasie pstryknięcia, oni tam iluś mieli tam ileś królików doświadczalnych, palec pstrykający wykonuje ruch o średnio pięćdziesiąt cztery stopnie, czyli kąt, pod którym zmienia się mój palec, pięćdziesiąt cztery stopnie w ciągu siedmiu milisekund, czyli siedmiu tysięcznych sekundy. Oni to przeliczają na przyspieszenie kątowe. Podobno w całej zarejestrowanej literaturze naukowej, biomechanicznej, sportowej nie ma żadnego ruchu, w którym jest większe przyspieszenie kątowe niż w przypadku pstryknięcia palcami. Drugi na liście jest profesjonalny, zawodowy baseballista, wyrzucający piłkę. Podobno oni osiągają przyspieszenia kątowe dwa i pół razy mniejsze od pstryknięcia palcami. Więc jeżeli chcecie się poczuć lepiej, to uwaga, jest, jeżeli umiecie pstrykać, jak nie, to się nauczcie. Jeżeli umiecie pstrykać, to umiecie wykonać ruch dwa i pół razy szybszy od najlepszego zawodowego miotacza piłkami baseballowymi. Po walnięciu jest fala uderzeniowa. To, co słyszymy, to jest podobno taka mała, prosta fala uderzeniowa. To jest w ogóle jakieś niesamowite wydarzenie fizyczne. I ogólnie rzecz biorąc, palce ludzkie są idealne do pstrykania, bo tu jest, jest bardzo skomplikowane w ogóle fizycznie, ale żeby wam pokazać, na czym polega ten poziom skomplikowania, patrzcie tak.
To się wszystko opiera na tarciu. I oni się upierają, że fundamentalne znaczenie ich odkrycia jest takie, że odkryli znaczenie tarcia w układach typu lamsa, w układach typu, typu zapadka biologicznych, bo to, że mój palec nie ześlizguje się w tym momencie z kciuka, jest zapewniane przez tarcie. Gdyby mi naoliwić w tym momencie kciuk, to, to nie umiałbym pstrykać, bo kiedy bym próbował napinać, to on już by się zsuwał, prawda? Ale z drugiej strony, więc teraz można by pomyśleć, aha, więc chcemy zrobić super pstrykacza, chcemy zrobić najlepszego pstrykacza świata, to powinien mieć wyjątkowo silne tarcie na palcach, prawda? Czyli i robiono eksperymenty, damy mu gumowe rękawiczki, z lat, guma lateksowa, wysokie tarcie, taka, taka, taka szorstka guma, ale co się okazuje, jest gorzej, bo, bo owszem, może napiąć morzej, ale ta guma się ociera w trakcie upuszczania i ocierając się o ten brzeg, przepraszam, że pokazuję wam moje palce, kiedy akurat mam ranę, no ale co zrobić? W czasie ocierania się o ten brzeg mm, gubi już tę energię, więc palce ludzkie po raz kolejny są idealnym układem biologicznym, bo jak zwiększymy tarcie, to się pstryka gorzej, bo gubimy tę energię, a jak zmniejszymy tarcie, też się pstryka gorzej, więc po raz kolejny dowód na istnienie Boga, słuchajcie. To, że palce ludzkie są idealnie skonstruowane ze względu na, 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 na energię pstrykania. No i tyle, <laughs> właściwie tyle. Nie mam chyba żadnej mądrej puenty na to wszystko. Jak zwykle, tradycyjnie jestem oczywiście pełen podziwu dla tych ludzi, którzy to badali. Zrobili z tego całkiem niezłą, całkiem fajną fizykę. Oni to potem modelują, wykresy, a na końcu jeszcze, jakby jeszcze było mało, to się chwalą, że ich wyniki będą miały zastosowanie w robotyce, w tworzeniu robotów chwytających, soft robotics, miękka robotyka. Opowiadałem wam trochę o miękkiej robotyce. Yy, przynajmniej przy kilku okazjach, więc tyle, więc ogólnie tyle. Bardzo fajny artykuł. Zachęcam was, pobawcie się swoimi własnymi palcami. Tak, świetny cytat na koniec. Zachęcam was do bawienia się swoimi palcami. Popatrzcie sobie, jakie, jakie to jest faktycznie interesujące urządzenie mechaniczne i spróbujcie złowić wzrokiem wędrówkę palca lecącego pomiędzy kciukiem a uderzającego o to. To naprawdę jest, to, słuchajcie, to jest liczone w kilku milisekundach. To jest niesamowite wydarzenie. No więc żegnam się z wami dzisiaj, żegnam się z wami dzisiaj w, w lekko, już z lekka świątecznym nastroju, ale spokojnie, powolutku. Jeszcze będzie czas na świętowanie, ale możemy już wstępnie zagrzać się do boju tym niesamowitym wydarzeniem fizycznym. Dzięki, że byliście ze mną. Dziękuję wam za tydzień cierpliwości, bo mnie nie było przez tydzień. I do zobaczenia w następnym odcinku.